Powiedzieć, że rodzina jest w kryzysie, to nic nie powiedzieć. Jak nauka może dzisiaj wspierać rodzinę?
Myślę, że ta konferencja jest bardzo cenna, pokazuje wspaniale naukowo wiele przyczyn, które doprowadziły do obecnego stanu rodziny, do zapaści populacyjnej. Można wiele się dowiedzieć. Myślę, że szczególnie ważne jest podkreślanie, że tutaj nawet wielkie pieniądze wiele nie pomagają. Mamy to doświadczenie w Polsce czy nawet z Korei Południowej, gdzie na wsparcie dzietności wydano dwieście miliardów dolarów i dalej ten kraj niejako szoruje po dnie, ma zero przecinek osiem, zero przecinek siedem dziecka na kobietę. To jest chyba najgorzej ze wszystkich pięćdziesięciu pięciu najbogatszych krajów, gdzie występuje ten problem. Ale no niestety trzeba powiedzieć, że poza Izraelem, gdzie udało się uzyskać dzietność powyżej nawet trójki dzieci na kobietę, to raczej wszystkie inne bogate kraje, do których zalicza się Polska, zmierzają do jednego dziecka na kobietę. To znaczy co pokolenie jest nas o połowę mniej, a te dzieci, które się rodzą, są też coraz słabsze psychicznie, coraz bardziej potrzebują wiele pomocy. I niestety no, najbardziej gorzka prawda jest lepsza niż najsłodsze złudzenia. To mówię też jako duszpasterz, bo sam od wielu lat no, obserwuję te tendencje spadkowe dzietności, nawet wśród dobrych chrześcijan, z którymi mam do czynienia. No i niestety widzę, że również ci, którzy są najbardziej chrześcijańscy, chociaż mają więcej dzieci niż inni, to jednak w skali kraju to jest ciągle za mało. I myślę, że już nie powinniśmy mówić o kryzysie demograficznym, bo to jest taki eufemizm i właściwie pewne zakłamywanie. Bo kiedy mówimy kryzys, to zwykle myślimy, że jest to chwilowe, że jest nadzieja na poprawę. Natomiast no tak trzeźwo patrząc na sytuację, nie bardzo mamy podstawy do nadziei. Myślę, że zamiast kryzysu trzeba używać słowa katastrofa, nieodwracalna katastrofa demograficzna. Dlaczego? No powinniśmy porzucić złudzenia. Tak jak słynny minister finansów mówił, że pieniędzy nie ma i nie będzie, tak niestety musimy powiedzieć, że dzieci nie ma i nie będzie. Dlatego, że ludzie, którzy nie chcą mieć dzieci, no nie będą ich mieć. Tutaj dużo się mówi, że najważniejsze to jest przekonać w sferze kulturowej, duchowej ludzi, żeby chcieli mieć dzieci. Tylko że Takie procesy trwają lata. Mamy potężne siły, które właśnie przekonują ludzi w mediach, polityce, żeby nie mieli dzieci. Nasze siły są o wiele mniejsze, także też nie można tutaj oczekiwać zbyt wiele sukcesów, że ludzi przekonamy do posiadania dzieci. Natomiast nawet zanim ich przekonamy, to już oni nie będą mogli mieć dzieci. Także myślę, że musimy patrzeć trzeźwo, realistycznie, że dzieci nie ma i nie będzie i poza Izraelem nigdzie w żadnym kraju przy największych pieniądzach nie udało się odwrócić tej tendencji.
A jak tam się udało?
Tam udało się, myślę, na podobnej zasadzie jak w rodach arystokratycznych. To obserwuję, że kto z reguły ma dzieci, jest taki wyjątek. Ludzie, którzy no, pochodzą z rodzin arystokratycznych, mogą swoje korzenie prześledzić kilka wieków do tyłu, kilkaset lat, nawet więcej, mogą mówić, jacy ich przodkowie walczyli pod Grunwaldem. U takich rodzin obserwuję szczególną odpowiedzialność. Oni czują no, tą wartość tradycji, skąd przychodzą i wiedzą, że jest ich podstawowym obowiązkiem zachować ród. Dlatego mają no, zwykle czwórkę, piątkę, szóstkę dzieci, no bo wiedzą, że jedno czy drugie dziecko może się rozchorować, umrzeć, zwariować. Żeby przetrzymać, przedłużyć ród, trzeba kilkoro dzieci. I tutaj obserwuję, myślę, że podobnie jest w Izraelu. Oni raz mają poczucie tej wielkiej tradycji narodu wybranego, a dwa, oni mają nóż na gardle. Oni otoczeni, te kilka milionów Izraelitów otoczonych przez setki milionów muzułmanów, wiedzą, że im grozi Holokaust, wymordowanie. I to też dziewczęta izraelskie powołane do wojska przeżywają, to im się tłumaczy. Jeżeli nie będziecie mieć dzieci, to, to w ogóle Izraela nie będzie za kilkanaście lat. I to jest też potężny czynnik, który ich mobilizuje do posiadania dzieci, no bo oni niejako mają nóż na gardle, oni już wprost widzą, albo będziecie mieć dzieci, albo tego państwa, społeczeństwa w ogóle nie będzie. Ale
Kto taki, przepraszam, kto taki komunikat może powiedzieć, jeżeli nie będziemy mieli dzieci, nie będzie Polski?
no właściwie to każdy z nas, no każdy, kto ma używanie rozumu. I, ale myślę, że teraz już trzeba powiedzieć, znaczy najszybciej ta konferencja jest piękna, bardzo mądra, tylko już można powiedzieć, że to jest trochę musztarda po obiedzie, że po prostu nie ma ludzkich sposobów, przynajmniej ich nie widzimy, które by odwróciły tą tendencję spadkową. I te, dlatego myślę, że następna konferencja powinna być o racjonalnej migracji. Po prostu jeżeli nie chcemy mieć dzieci, jeżeli mamy jedno dziecko na kobietę, a nie chcemy stać się domem starców albo ładnym, łatwym łupem naszych sąsiadów, no to musimy racjon-, prowadzić racjonalną politykę migracyjną. To w tej sytuacji musimy przyjmować do ludzi Polski, do Polski ludzi, ale możliwie najbliższych kulturowo. I wiemy przede wszystkim nie muzułmanów, bo wiemy, że oni mają w swoim kodzie kulturowym, religijnym, w Koranie to jest jasno napisane, Mahomet tak działa, oni tak działają, że nie mają jasną ofertę dla innych. Albo zostaniesz muzułmaninem, albo zginiesz, albo cię wyniszczymy. Teraz to widzimy w Górnym Karabachu. Kiedy tam zdobyli dominację, sto kilkadziesiąt tysięcy ludzi ucieka, bo boi się Holokaustu, boi się, że zostaną wyrżnięci w pień, tak jak to było sto lat temu w Holokauście Ormian. I myślę, że Przede wszystkim no, trzeba to trzeźwo widzieć, wbrew jakiejś poprawności politycznej. Przecież to dobrze Polacy widzą, tam gdzie przychodzą muzułmanie, oni się właściwie zasadniczo nigdzie nie integrują, bo oni nie chcą się integrować, tylko chcą nas zdominować. Tworzą miasta w miastach, państwo w państwie, gdzie nawet policja boi się wchodzić, nie mówiąc o innych ludziach. I wszędzie jest to samo. Przynajmniej możemy się nauczyć z doświadczeń Zachodu, więc nie muzułmanie, bo oni się nie integrują zasadniczo, poza jakimiś wyjątkami, tylko ludzie najbliżsi kulturowo. I myślę, na przykład można by w pierwszej kolejności przyjąć prześladowanych chrześcijan, chociażby tych z Karabachu, z Armenii, z Iraku, Syrii, gdzie oni są mordowani przez muzułmanów i prędzej czy później zostaną wymordowani. Sto lat temu w Turcji było dwadzieścia pięć procent chrześcijan, dzisiaj jest poniżej jednego procenta. Co się stało? Zostali albo wymordowani, albo zmuszeni do przejścia do islam, albo zmuszeni do ucieczki. Więc myślę, to są prawdziwi zagrożeni uchodźcy, więc przyjąć najpierw chrześcijan właśnie z Górnego Karabachu, z Pakistanu, z Afganistanu, z Egiptu, Syrii, z Iraku, gdzie są mordowani, gwałceni, grabieni. No ale potem, no myślę, na przykład Filipiny, gdzie jest właściwie przeludnienie, gdzie ludzie chętnie emigrują z Filipin, ale przyjąć całe rodziny, żeby mogli normalnie u nas funkcjonować. Myślę, na krótką metę to jest chyba jedyny ratunek, trzeba to realnie widzieć.
Na krótką metę, a na dłuższą metę, czy jednak e, racjonalna refleksja, czy jednak e, próba jakiegoś wysiłku intelektualnego, ale również kulturowego i duchowego nad tym, żeby, żeby zmienić ten trend, żeby w Polsce Polacy, Polki chcieli mieć dzieci.
No to jest właśnie wielka praca kulturowa, można powiedzieć, tą pracę, którą wykonali marksiści, niszcząc naszą kulturę, no bo łatwiej jest dom zniszczyć niż zbudować, łatwiej jest człowieka zdemoralizować i społeczeństwo niż wychować. Jeżeli będziemy mieć taką pieredyszkę, jeżeli dzięki migrantom jeszcze ocalimy na parę lat Polskę, no to cała nadzieja wielkiej pracy kulturowej, duchowej, religijnej, żeby przekonać ludzi, no słuchajcie, posiadanie dzieci to nie jest jakaś jedna z wielu opcji, to jest zasadniczo podstawowy obowiązek. Jeżeli obowiązkiem jest praca, to zasadniczo obowiązkiem jest posiadanie dzieci. To przecież jest jakby naturalny obowiązek. My istniejemy, bo ktoś z nami się męczył, urodził, tysiące razy zmieniał pieluchę, wycierał nos, wstawał w nocy. I nie można tak żyć jak wielu dzisiaj, że chcą wszystkie przyjemności świata, sami jak gąbka chcą wszystko wyssać, ale nie dadzą szansy innemu człowiekowi, żeby żył. To niestety są ofiary ideologii lewackich, komunistycznych, genderowych, które istotnie przyczyniają się do tego, że my wymieramy, że nie mamy dzieci. Ludzie robią z seksu Boga, czy z przyjemności, z kariery. I widzimy teraz no, wielkie bankructwo ideologii, ideologii lewackich, genderowych. My po prostu umieramy. I to może powodować ich opamiętanie, bo z jednej strony ideologie ateistyczne są straszne, kiedy zdobywają panowanie, ale kiedy już zdobędą w dużym stopniu, Okazują no, tym bardziej swoją ohydę, swój absurd, swoją zbrodniczość. Tak było z nazizmem, faszyzmem, z komunizmem, ale teraz też jest z genderyzmem. I on w dużym stopniu zwyciężył. Udało mu się marsz przez instytucje. Ale właśnie teraz, kiedy zwycięża, widzimy tym bardziej jego ohydę. To, co wcześniej można było widzieć przez analizę, rozumność, teraz wszyscy mogą widzieć. Jeżeli tak dalej będziemy robić, to zginiemy. I to nam powinno, to jest naszym atutem, to jest szansą, żeby odwrócić się od tego. Przecież widzimy, że właśnie przez genderyzm, przez narkomanię, przez alkoholizm największy kraj Stanu, Stany Zjednoczone kultury Zachodu jest zniszczony, upada, przegrywa z Chinami. Dlaczego? W Chinach się ogranicza dzieciom internet, pornografię, nie ma mowy o narkotykach. I widzimy, że w skali światowej Zachód, Stany Zjednoczone przegrywają z Chinami, przegrywają z tym blokiem wokół Chin. Dlaczego? No bo jeżeli dzieci, młodzież w Stanach Zjednoczonych w dużym stopniu zamiast się uczyć, bierze narkotyki, uczy się gender, tych idiotyzmów zamiast matematyki i fizyki, no to nic dziwnego, że przegrywają z Chinami, którzy starają się, żeby mieć dobrych inżynierów, żeby dzieci nie, nie marnowały za dużo czasu na TikToku, na, na pornografię w internecie, tylko żeby się uczyły, rozwijały. My przegrywamy kulturowo, demograficznie, cywilizacyjnie. I teraz no szczególnie widzimy, albo się nawrócimy, albo pójdziemy po rozum do głowy, no albo zginiemy. I widać to, że w Izraelu to rozumieją, dlatego w Izraelu mają dzieci.
Proszę księdza, przepraszam, proszę księdza, a czy przypomina sobie ksiądz w ciągu ostatniego dwudziestolecia jakiś mocny, poruszający list apostolski Konferencji Episkopatu do wiernych w tej sprawie? Czy przypomina sobie ksiądz jakiś dokument polskich biskupów na ten temat?
No niestety nie, ale to też myślę wynika z tego, że my żyjemy w takiej fazie jakby schyłkowej cywilizacji. Często w dziejach było tak, że cywilizacja, kiedy osiągała jakiś szczyt rozwoju, bogactwa, to się załamywała, że ludzie od tego bogactwa szaleli, głupieli, że zamiast pracować i walczyć, to uganiali się za wszystkimi przyjemnościami. I wydaje się, że nasza cywilizacja coś takiego przeżywa, taką degenerację bogactwa, luksusu i ten proces jest też wciągnięty Kościół. Niestety, Kościół też temu ulega. Zamiast być znakiem sprzeciwu, zamiast prowadzić ludzi w górę, no to szczególnie w krajach Zachodu, w Stanach Zjednoczonych, we Włoszech, w Niemczech, poddaje się temu. Z, z, również z całą cywilizacją spada w dół. To szczególnie widać na niemieckiej drodze synodalnej, <laughs> gdzie właściwie oni zamieniają Kościół Sodomę i Gomorę. Właściwie bluźnią Bogu wprost. Otrzymali objawienie Pismo Święte, a depczą to, żeby poddać się gender. Widać, że Kościół często zamiast Głosić prawdę, walczyć o światło, sam ulega tym tendencjom, szczególnie na Zachodzie. Ale na szczęście, no to zawsze <laughs> podkreślam, przy wszystkich problemach Kościół polski, uważam, jest jeszcze najlepszym kościołem w całym świecie. No na przykład nasi biskupi wydali wspaniały list na temat gender. Większość episkopatu świata nie było stać na coś takiego. Więc my jeszcze mamy potencję, jeszcze siłę. My jesteśmy jakby olbrzymem, no, którego nieraz trzeba pobudzać, inspirować, no właśnie przez pracę takich dziennikarzy jak pan, myślę.
Dziękuję bardzo, proszę księdza, ale żeby Kościół miał wpływ na ludzi, na sumienia, na formację, musi sam być autorytetem. Czy wydarzenie w Dąbrowie Górniczej sprzed trzech tygodni, ten skandal homoseksualny jest do pokonania? Czy można z tego nieszczęścia, z tej tragedii, z tej obrzydliwości no, wyprowadzić jakieś dobro?
No, to jest no, kolejne potwierdzenie tego, co pisałem w Lawendowej Mafii, jak bardzo Kościół jest przeniknięty przez struktury homoseksualne. To samo sobie jest takim ostrzeżeniem, argumentem przeciwko gender. Popatrzcie, jeżeli homoseksualistom pozwala się na zbyt wiele w Kościele, co z niego robią? Zrobią z niego Sodomę i Gomorę. I podobnie w świecie, w kulturze, jeżeli no, takim ludziom pozwala się zbyt wiele, to niszczą kulturę, to odwracają wartości. I y, oczywiście to jest wielkie zgorszenie, to jest straszne, co tam się stało. Ale dlaczego tak jest? No, najbardziej ogólnie trzeba powiedzieć, że y, nie, nie zrozumiemy Sycylii, co się dzieje w Sycylii, jeżeli nie wiemy, jaką rolę ma tam mafia, jak potężną jest siłą i właściwie całe państwo włoskie jest bezsilne. Coś robi, ale to są połowiczne efekty. To odcina może jedną głowę, a sto innych głów odrasta. Bez, nie zrozumie się Sycylii, nie zrozumie się Włoch bez rozumienia roli mafii. Ale niestety podobnie jest w Kościele katolickim. Rola mafii lawendowej jest tak potężna, tak decydująca na samych szczytach, że nie zrozumie się Kościoła katolickiego, nie rozumiejąc znaczenia mafii lawendowej. Diecezja sosnowiecka jest tylko kolejnym przykładem tego. I tak jak całe państwo włoskie jest za słabe, żeby sobie poradzić z mafią na Sycylii, tak cały Kościół jest za słaby, żeby poradzić sobie z mafią lawendową, bo ona po prostu już tak się rozprzestrzeniła, tak objęła kluczowe pozycje w Kościele, że nie ma na to sposobu. I to, co obserwujemy, jest tylko no, kolejnym przykładem. A jaka jest nadzieja? No ja myślę, że jest głównie nadzieja biologiczna. Yy, mianowicie tak dużo jest tych lawendowych duchownych, no bo oni tu często wcześniej szukali ukrycia o takich skłonnościach, ukrywali swój homoseksualizm pod habitem, pod sutanną, nawet może w dobrych intencjach, ale często ulegali swoim skłonnościom, no i tworzyli takie szajki homoseksualne, kliki, jak mówił papież Benedykt szesnasty.
Tylko że teraz mają coraz mniej powodów, żeby to robić, no bo jak chcą żyć tak w orgiastyczny sposób, mogą to robić w świecie, nie muszą iść do kościoła, już to jest akceptowane, pozwalane. I dlatego no, jest taka nadzieja, że ci, którzy no, rządzą w tej mafii, którzy decydują, panują, no, że oni no, powoli będą wymierać, natomiast będą mieli mniej następców. To też jest w ogóle mniej powołań, ale można powiedzieć, że są lepsze, znaczy jest mniej tam kandydatów lawendowych. Więc tu jest, myślę, jedyna realna nadzieja, że no, biologia będzie decydować, że z powodów biologicznych w nowych generacjach duchownych będzie mniejszy udział tych lawendowych i Kościół będzie mógł odzyskać normalność. A teraz to, co możemy <laughs> robić, no to przez nakłasianie ograniczać. To tej mafii nie da się wyeliminować. Tak jak na Sycylii. Można tylko trochę ograniczać właśnie przez pracę medialną, przez skazywanie, przez modlitwę. No, wiem, że to nie są dobre wiadomości, no ale ja szczególnie dużo wiem na ten temat i lepsza jest najbardziej gorzka prawda niż najbardziej słodkie złudzenie.